Witam wszystkich serdecznie i pozdrawiam, tutaj Tomcio. Dzisiaj nagram króciutki filmik z aktualizacją. E, odciąłem odkład powietrzny e, tam na e, bzie czarnym. Także spójrzcie, bo on już marniał, widzicie? Odciąłem go i chcę po prostu nagrać króciutki filmik, żeby pokazać wam, co tam się wydarzyło w środku. Korzenie są, bo widzę. A tutaj już drzewko zaczęło marnieć, bo ja jakiś czas temu, znaczy no spory czas temu, obciąłem mu kwiatostany i on tak powolutku sobie, i tam gdzie reszta drzewa była z kwiatostanami, to tam szła energia, a tutaj marniał, marniał, mało co listków miał. Także myślę, że jak, ale ma sporo korzeni. Zresztą zaraz tam zajrzymy, sporo korzeni po tym, co widzę z worka. Zaraz tam odpieczętuję i po prostu <laughs> chciałem się z wami tym podzielić, bo o, o, aktualizacja po prostu chciałem, żeby wam pokazać. <clears throat> Także już założę kamerkę na stojak i zdejmę tą folię i wiecie co? Od razu wam tak powiem, zasadzę po prostu go do donicy i tutaj mam taką mieszankę. Miałem, bo zostawała mi z różnych drzewek, jak, jak robiłem różne mieszanki. I tutaj jest perlit z akadamą i ziemią organiczną. I tutaj trochę keramzytu. Takie pozostawały mi, zsypywałem do jednego i wykorzystam to. No to dobrze, to już zajrzymy tam. I myślę, że wiecie, że jak zasadzę go i postawię go w cienistym stanowisku, poobcinam tutaj te obumarłe części, to myślę, że jeszcze spokojnie latem sobie powinien zakorzenić się i odbić. Jeszcze puścić listki. Tak coś czuję. Zobaczymy zresztą. I już moment. Dobrze. Odwiążę to. Po prostu chciałem się z wami podzielić rezultatami. Pierwszy odkład w tym roku odcinany. Zobaczcie, ile korzeni. O, tu jakiś robaczek. Spójrzcie. Wow. No, jest sporo korzeni. Nawet są już niektóre brązowe. Także już nie są takie młode. Widzicie? Dobrze tam widać? Zaraz wam zrobię zbliżenie. No, super. Okej. Tutaj już jest obumarła część tego drzewa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I tak to miałem to obciąć z tego drzewa, także zobaczymy. Już przybliżę wam. Moment. Okej. Tak to wygląda. No, jest sporo korzeni. Wow. Nie chcę też, żeby za bardzo na słońcu tutaj były. Zobaczcie. Oho, ho.
Korzenie jest uf, pięknie, pięknie się ukorzeniło. W trzy miesiące, bo jest końcówka dwudziestego pierwszego lipca, a gdzieś tak w połowie kwietnia robiłem ten odkład. No, to dobra, już. Super. Jest sporo korzonków. Wow, na starym drzewie, no bo to stare. No dobra. <clears throat> Okej. No, tak przygotowaną donicę tymczasową zasypię sobie tutaj mieszanką. Jest troszkę głębsza na razie. Ok, przymierzę. O, wystarczy. Troszkę pod ukosem go wezmę. Ok, i obsypię tą mieszankę. No i dobra. No tutaj już jest mak spagmowy. Ok. Jest. Drzewko jest zasadzone. Spójrzcie. I teraz wiecie, co zrobię? Niech się rozrasta. Ma głęboko. Podleję to obficie i postawię drzewko w cieniu. Tylko najpierw jeszcze, o, tutaj te obumarłe części poobcinam.
No to jest obumarłe, to też. To też. Tutaj są listki. Klapnięte trochę, bo już, no bo już jak już był tak ten odkład, musiałem go podlewać już, już miał za dużo korzeni. Bardzo wysychał. A, a to klapnięte jest, nie wiem dlaczego. Mnie to się wydaje, że może, może jednak następnym razem, jak mi się przyda, przydarzy taka y, sytuacja, że będę robił odkład, wiecie, y, na takich drzewach, gdzie kwitną, to może jednak nie będę tych kwiatostanów obcinał, tylko zostawię je, bo może dlatego tak sobie pomyślałem, że jak obciąłem te kwiatostany, no to one, to drzewo już tam nie inwestowało tyle energii, bo już tam nie było kwiatostanów i inwestowało w inne części, w tamte części drzewa, gdzie, by, gdzie są y, po prostu owoce. I tutaj może trzeba było zostawić owoce, żeby dalej tutaj szła energia. Także no coś się nauczyłem. Ale dlatego stwierdziłem, że obetnę go już. O, dobra. Coś takiego. I zrobię wam aktualizację tam za miesiąc czy ileś, zobaczymy, czy jak coś odpuści, czy jak też coś się wydarzy. No, listki są żywe. No i takie coś. Czy coś z tego może będzie jakiś materiał na bonsai. Yy, tutaj to jest tak. Tutaj to widzicie, to jest wszystko obumarłe. To jest kawałek martwy aż dotąd. Ta część jest martwa. Bo tutaj kora lekko odpada. Czyli to jest obumarłe aż dotąd. To będzie kawałek drzewa będzie obumarły. Taki był po prostu. Okej. To tym się chciałem z wami podzielić. Króciutki filmik, żebyście znali postępy. Odcinałem go to. Okej. Podleję obficie i postawię w cieniu. <clears throat> To wszystko. I jak będę następne odkłady odcinał, to oczywiście też nagram filmik w terenie, co są. To wszystko. Dziękuję za towarzyszenie. Bądźcie błogosławieni. Tomcio, pozdrawiam wszystkich serdecznie.